Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj opowiem o, o tym, jak funkcjonuje oko psa. Ono bardzo podobnie funkcjonuje do oka, oka człowieka, natomiast są pewne różnice, które chciałbym w tym filmie wskazać. Przy okazji przypomnę kilka ciekawych i ważnych zagadnień z obszaru optyki. Oko psa, czyli taki wprost biologiczny narząd wzroku psa, który, już przechodząc do elementów, składa się podobnie jak u człowieka z rogówki, która jest przezroczystą warstwą ochronną zewnętrzną. Działa ona jak soczewka skupiająca, czyli załamuje światło. No, tam jest około siedemdziesiąt procent całkowitej refrakcji. Jeżeli chodzi o zjawisko fizyczne, które temu towarzyszy, to oczywiście jest to załamanie światła, które to w dalszej części opiszę. Mamy soczewkę. Następnie tu w ogóle, okay. Tutaj zawarłem informację, może zmienię kolor, to będzie lepiej. Tutaj znajdziecie opis wszystkich części. Zwracam, e, e, zwracam uwagę na to, że jest tam na przykład trzecia powieka. Warto o tym sobie, warto to generalnie zobaczyć na tym rysunku, gdzie ona się znajduje. Dobra, przechodząc dalej, mamy soczewkę, czyli jest to przezroczysta, elastyczna struktura zmieniająca kształt. Zmienia kształt dzięki temu, mówimy o akomodacji, czyli generalnie akomodacja, która umożliwia ostre widzenie na różne odległości. No i u psów akomodacja jest słabsza niż u ludzi. Psy dużo słabiej niż ludzie widzą z bliska. Następnie mamy źrenicę, no i tęczówkę oczywiście. Źrenica co robi? No ona reguluje ilość światła wpadającego do oka, natomiast tęczówka kurczy się lub rozszerza źrenicę w odpowiedzi na natężenie światła, które wpada do oka.
Mamy bardzo ważną potem, bardzo ważny obszar, czyli siatkówkę, która zawiera fotoreceptory. I tak jak u ludzi to są pręciki, które umożliwiają widzenie przy słabym oświetleniu i czopki, które umożliwiają widzenie barwne. U psów dominuje widzenie skotopowe, czyli tak zwane nocne, dzięki dużej liczbie pręcików. To jest inaczej niż u ludzi. Mają tylko dwa typy czopków, przez co widzą dichromatycznie, widzą głównie tym samym odcienie niebieskiego i żółtego. To warto wiedzieć o, o wzroku psów. Jest oprócz tego coś, czego u ludzi nie ma. Jest warstwa odbijająca światła, światło znajdująca się za siatkówką. Po co ona jest? No ona zwiększa czułość na światło w ciemności, odbijając fotony niewychwycone przez, przez pierwsze przejście. Czyli jeżeli, jeżeli nie zostaną one wychwycone przy pierwszym przejściu, no zostaną odbite i w drugim, w drugim przejściu zostaną wychwycone. Dzięki temu pies widzi dużo lepiej w ciemności, ale też w ciemności przez to właśnie, przez to zjawisko, jeżeli poświecimy latarką, to widzimy, że psie oczy w cudzysłowie świecą w ciemności, a de facto tam odbija się, odbija się od, od właśnie tej warstwy w oku, odbija się światło, które, które światło na przykład z latarki. Jest jeszcze oczywiście nerw wzrokowy, który, który przesyła impulsy elektryczne do mózgu. No i powstają one w wyniku reakcji chemicznej światła z fotoreceptorami. Dobra. I to byśmy mieli, byśmy mieli może w pierwszej kolejności. Co dalej? Opis widzenia u, u psa. Dobra. Jeżeli chodzi o taki fizyczny, bo tak się zastanawiałem, opis widzenia u psa, może fizyczny opis procesu widzenia, no to na początku mamy obszar związany z, ze światłem odbitym od obiektów, który trafia do oka. Tak? Czyli to jest światło, które jest odbite od obiektów. Przechodzi to przez rogówkę i tam ulega załamaniu.
Na, na to załamanie mówimy, że jest to refrakcja. Następnie światło przechodzi dalej i podlega dalszemu załamaniu, ale przez soczewkę. Światło skupia się wtedy na siatkówce i mamy do czynienia z ogniskowaniem obrazu. Fotony światła padają na siatkówkę, dokładniej na pręciki oraz czopki, które się tam znajdują. I w fotoreceptorach zachodzi proces fototransdukcji, czyli co to oznacza, tak, tak może łatwiej powiedziane, że fotony powodują generalnie zmianę struktury pręcików i innych fotopigmentów. Co to daje? No powstaje później potencjał receptorowy, który przekazywany jest przez komórki siatkówki, no i przekazywany jest do nerwu wzrokowego, który przekazuje sygnał do kory wzrokowej mózgu i dzięki temu odczytywany jest przez, przez, przez mózg to, co, co generalnie jest widziane przez, przez oko. Jeżeli chodzi o zjawiska fizyczne, które opisują widzenie przez psa, no to oczywiście jest to samo, czyli to samo co u ludzi, czyli zjawisko załamania światła, refrakcja, czyli zjawisko zmiany kierunku propagacji fali świetlnej przez tak naprawdę przejście pomiędzy ośrodkami o różnych współczynnikach załamania. To jest prawo Snelliusa, tutaj to jest pierwsze prawo. E, oczywiście N jeden i N dwa to są współczynniki załamania rogówki, soczewki i cieczy wokół. E, no dla rogówki tam jest e, około jeden przecinek cztery, o ile dobrze pamiętam. Phi jeden i phi dwa, czyli sinusy tych kątów, no to są, to jest odpowiednio phi jeden to jest kąt padania, phi dwa to jest kąt załamania. To jest pierwsze prawo. Drugie prawo to jest oczywiście odbicie światła. Hmm. Oczywiście w tej warstwie, której człowiek nie ma, czyli jest to, ona się jakoś specyficznie nazywa, ale nie pamiętam tej nazwy. Możemy powiedzieć, że to jest warstwa odbijająca światło. Jeżeli ktoś wie, jak się nazywają, albo, albo gdzieś tam skorzysta z jakichś dobrodziejstw internetu, to bardzo proszę o wpisanie tej nazwy w komentarzu. Ona jest jakaś taka <laughs> dość skomplikowana. Przynajmniej ja jej nie zapamiętałem. I tutaj zachodzi odbicie światła i no, co to daje? No, pomaga to zwiększyć efektywność wykrywania światła w nocy. Później mamy, później mamy ważne zjawisko, czyli fotochemiczna reakcja w siatkówce. No, dlaczego? Dlatego, że absorpcja fotonu przez cząsteczkę, na przykład nie wiem, czopka, powoduje izometryczną taką zmianę, czyli izomeryzację, co prowadzi do zmian potencjału błonowego. I teraz tak, to jest generalnie proces chemiczny, który inicjuje zjawisko fizyczne w postaci no, absorpcji kwantu energii. Dlatego ten wzór, tutaj w chemię się nie będę zagłębiał, natomiast ten wzór opisuje właśnie absorpcję kwantu energii, oczywiście H stała Plancka, oczywiście N I tutaj albo F to jest częstotliwość fali świetlnej, no i mamy lambdę, czyli długość fali. No, oczywiście dla światła widzialnego to jest tam od czterystu do siedmiuset nanometrów. No i mamy oczywiście jeszcze, jeszcze co, zjawisko fotoelektryczne, które podobnie jak w detektorach światła, no foton wywołuje reakcję bioelektryczną, czyli przekształcenie światła w impuls nerwowy. I to, to kończy trochę opis, opis fizyczny tego, co się dzieje. To już nawet to zjawisko fotoelektryczne, to można powiedzieć, że, że ono tutaj występuje, jest bardziej zjawiskiem biologicznym niż, niż fizycznym. I teraz tak, kilka pytań odnośnie psiego wzroku. No, czy psy widzą lepiej w nocy, czy, czy, czy ludzie widzą lepiej w nocy? No to psy mają znacznie lepsze widzenie w warunkach słabego oświetlenia. Dlaczego? No, jest to oczywiście możliwe dzięki temu, że mają większą liczbę pręcików w siatkówce psów, które właśnie tam dominuje, a one są z kolei odpowiedzialne za widzenie przy słabym świetle. Jest oczywiście ta warstwa, o której, której nazwy nie pamiętam, no taka refleksyjna warstwa za siatkówką, która odbija światło, no i generalnie daje fotoreceptorom tak zwaną, można powiedzieć w cudzysłowie, drugą szansę na jego wychwycenie, no co zwiększa czułość na światło. No i um, oprócz tego psy mają większe źrenice, które pozwalają na wpuszczenie większej e, ilości światła do oka. E, także psy widzą, widzą lepiej w nocy. E, czy psy mają lepsze widzenie przestrzenne? Taki jest drugi, drugi punkt, czyli można powiedzieć widzenie trzy D w cudzysłowie oczywiście. Nie, niestety nie. Znaczy niestety, może dla nas stety, a dla psów niestety. Psy mają gorszą percepcję głębi niż ludzie. No dlaczego? Dlatego, że te oczy on, one mają inaczej rozmieszczone. Czyli rozstaw oczu psów no, jest dużo mocniej rozstawiony na boki głowy, co zwiększa pole widzenia, ale zmniejsza nakładanie się obrazów z oczu, co jest kluczowe generalnie do percepcji głębi czy poczucia głębi. Oczywiście człowiek też nie widzi w trzy D, widzi w dwa D.
No i, i co? No mniejszy obszar widzenia obuocznego tym samym jest, no bo, no bo te oczy są bardziej rozstawione, tym samym no, ogranicza to zdolność do dokładnego ocenienia odległości i głębi. Hmm. Dlatego psy generalnie jak za, za czymś biegną, to widzą, że coś ucieka, ale nie wiedzą, jaka jest odległość, dopóty, dopóki naprawdę się nie zbliżą do danego, do danego e, punktu, do danego zwierzęcia albo do danego człowieka. No, z tego też powodu no, psy polegają bardziej na innych zmysłach, takich jak węch i słuch, do oceny odległości i głębokości. Tu oczywiście nie polecam, ale można zrobić takie doświadczenie, że, że wrzucić jakąś piłkę do wody, no i pies będzie po nią sięgał, bo on będzie myślał, że ona jest naprawdę blisko, blisko jego pyska, więc zanurzy po prostu całą głowę, całą głowę do wody praktycznie, żeby ją wziąć, bo nie będzie, nie, nie będzie czuł tej odległości, no też przez to, że woda jednak nie oddaje jej dobrze, a szczególnie u psów no nie będzie to oddane w ogóle praktycznie dobrze, czyli nie będzie widział głębokości w wodzie. Czy pole widzenia psa jest większe w, niż u człowieka? Oczywiście tak, no bo psy mają szersze pole widzenia niż ludzie. Pole widzenia psa to jest około tam od dwustu czterdziestu nawet do dwustu siedemdziesięciu stopni, w zależności od rasy oczywiście. Natomiast człowiek ma około stu osiemdziesięciu. No dzięki temu one no, mogą lepiej wykrywać ruchy i potencjalne zagrożenie z boku. No, to było, to jest kluczowe, jeżeli chodzi o, o przetrwanie i walkę z innymi drapieżnikami. I cóż teraz, kolory, kolory, kolory. Jakie kolory psy widzą najsłabiej lub w ogóle ich nie widzą, może w ten sposób. No, psy mają ograniczone widzenie kolorów, czyli widzą dobrze odcienie niebieskiego i żółtego. Dlatego jeżeli chcemy dobrze oznaczyć, oznaczyć, oznaczyć daną rzecz, do której ma pies biec, to najlepiej użyć koloru niebieskiego albo żółtego. Jeżeli będziemy chodzili w żółtej kurtce na przykład, czy w niebieskiej kurtce, to pies nas dużo lepiej będzie widział, niż jeżeli będziemy chodzili na przykład w czerwonej czy w zielonej. Dlaczego? Dlatego, że psy po prostu nie widzą praktycznie albo widzą słabo czerwony i zielony kolor. Te kolory postrzegają jako odcienie szarości lub w ogóle brązu.
Dlatego też jeżeli chodzi o zabawki w kolorach niebieskim lub, lub żółtym, są dla psów po prostu bardziej atrakcyjne. Ja wybieram takie zabawki dla swojego psa. Polecam, bo one będą cieszyły się dużo większym zainteresowaniem. To po pierwsze, po drugie będą dużo łatwiej zauważalne przez, przez, przez psy. Tutaj wrzuciłem jeszcze widzenie po urodzeniu. To jest też pewnego rodzaju ciekawostka. Czyli można powiedzieć, kiedy psy po urodzeniu zaczynają widzieć. No, szczenięta generalnie rodzą się ślepe. Ich oczy zaczynają się w ogóle otwierać pomiędzy dziesiątym a czternastym dniem życia, ale pełna zdolność w ogóle widzenia rozwija się stopniowo. I na początku to widzenie jest naprawdę bardzo ograniczone. One praktycznie nic nie widzą. Dopiero po około ośmiu tygodniach widzenie staje się bardziej wyraźne i zbliżenie do dorosłego psa. Czyli przez osiem tygodni de facto psy praktycznie nie widzą. Albo widzą, widzą bardzo, bardzo e, e, słabo. Hmm. Cóż tu e, jeszcze, jeżeli chodzi o widzenie ruchu, bo co do wad wzroku, to mm, tak, pierwotnie, pierwotnie wpadłem na pomysł, że może o tym powiem, ale nie jestem w tym i nie czuję się jakimś tam specjalistą, więc, więc może nie będę o tym, o tym mówił. No, jedynie to tematy związane z, no, z tym, że no, psy zapadają na takie, na takie choroby jak zaćma, jaskra czy zwyrodnienie siat-, siatkówki. Natomiast no, to dotyczy no, tak naprawdę dużej części psów, ale dopiero w okresie tak zwanym w cudzysłowie starczym. I, i, i już. No i widzenie ruchu, to jest bardzo ciekawe. Psy lepiej widzą ruch, widzą obiekty w ruchu niż te nieruchome. No jest to generalnie wynik, wynik oczywiście ewolucji, no ale jeżeli skupimy się na tym, dlaczego, dlaczego, z czego to wynika, no to oczywiście jest dominacja pręcików w siatkówce.
Nad czopkami, czyli pręciki są odpowiedzialne za widzenie w słabym świetle oraz wykrywanie ruchu i kształtów, podczas gdy właśnie czopki odpowiadają za widzenie kolorów i detali. Dzięki temu psy są bardziej wrażliwe na ruch, zwłaszcza w warunkach słabego oświetlenia. Oczywiście mają dodatkowo tą warstwę refleksyjną, której ludzie nie mają, za siatkówką, która odbija światło. Dzięki temu powrotnie może, może zostać wychwycony dany, dany ruch. No, szerokie pole widzenia to jest dodatkowa wartość dodana, czyli oczy psów są umieszczone bardziej bocznie niż u ludzi, czyli to pole widzenia jest do dwustu siedemdziesięciu stopni w zależności od rasy. No i, no i psy mają też wyższą czułość na ruch. Potrafią zauważyć ruchome obiekty z większej odległości niż nieruchome. Czyli jeżeli chcemy być niezauważeni przez jakiegoś psa, to dobrze jest nie poruszać się, wtedy on będzie widział słabiej nas. Jeżeli zaczniemy się ruszać, to, to on nas na pewno, <laughs> na pewno zobaczy. Jeżeli chodzi o takie różnice wzrok psa versus człowieka, to już o tym mówiłem, ale może powiem, że no, po pierwsze pręciki, czyli widzenie w nocy. No, pies ma około tam dziewięćdziesiąt procent komórek siatkówki, to jest właśnie, to, to są pręciki. Człowiek ma około osiemdziesiąt procent tylko, czyli dużo mniej. Jeżeli chodzi o widzenie kolorów, czyli czopki, no to jest około tam pięć procent u psa, u nas około dwadzieścia procent i u psa są tylko dwa typy, czyli jest dwuchromatyczność, a u człowieka są trzy typy, czyli jest trójchromatyczność. Generalnie pies widzi niebieski i żółty najlepiej, reszta to są odcienie szarości. Człowiek widzi R G B, czyli czerwony, zielony, niebieski. No, czułość na ruch jest wysoka, u człowieka jest średnia. Mm, Oczywiście o, powiem o tym w ten sposób, że człowiek nie ma tej błony odblaskowej, pies ma za siatkówką, która odbija światło, zwiększając czułość. Efekt uboczny jest taki, bo jest efekt uboczny tego, bo jeżeli mamy bardzo dużo światła, które wpada i ono wychwytuje się raz i później za, za chwilę dopiero drugi raz, no to mamy obraz mniej ostry. No i mamy obraz oczywiście świecenia, czyli, czyli daje to lepsze widzenie w nocy dla psu, ale kosztem ostrości obrazu. Jeżeli chodzi o soczewkę i akomodację, no to elastyczność soczewki u psa jest mniejsza niż u człowieka, gdzie jest większa. No i akomodacja jest słabsza, widzenie do około tam trzydziestu centymetrów.
Przy czym u człowieka jest silna. Dlaczego? Dlatego, że no, ostrość człowiek uzyskuje już od kilku centymetrów. Jaki możemy wysnuć z tego wniosek? No, pies bardzo słabo widzi, widzi z bliska i w ogóle niewyraźnie widzi poniżej trzydziestu centymetrów, co wpływa na rozpoznawanie drobnych przedmiotów. Słabiej po prostu niż, niż człowiek. Generalnie, żeby znaleźć jakąś rzecz małą w trawie na przykład, no to kieruje się węchem, dlatego, a nie oczami, bo po prostu nie widzi tych małych rzeczy, no chyba że są żółte. Pole widzenia i umiejscowienie oczu, no to pozycja oczu to oczywiście u psa jest boczna, u człowieka jest frontowa, no i pole widzenia do, do dwustu siedemdziesięciu stopni, człowiek sto osiemdziesiąt stopni, to też taki maks maksów. Widzenie stereoskopowe no to jest węższe, do około sześćdziesięciu stopni, człowiek ma szerokie do stu dwudziestu stopni, czyli, e, e, czyli generalnie pies ma lepsze, lepsze pole widzenia, lepsze wykrywanie ruchu tym samym też, natomiast słabszą ma głębię widzenia od człowieka. No jeżeli chodzi o powierzchnię struktury, no to pies ma, tak jak już wspomniałem na początku i powiedziałem, żeby się z tym zapoznać na rysunku, ma trzecią powiekę. I w, u psa ona jest funkcjonalna, u człowieka jest szczątkowa i praktycznie nie, nie pełni żadnej funkcji. A u psa ta trzecia powieka chroni i usuwa kurz. To jest jej najważniejsza cecha, ale też nawilża oko. To jest wartością, wartością dodaną. Co jeszcze? No jeżeli chodzi o rozdzielczość wzroku, czyli taką ostrość, no to pies ma tam od dwudziestu siedemdziesiątych piątych do dwudziestu setnych, czyli można powiedzieć, że to jest takie porównywalne do ludzkiej krótkowzroczności, natomiast człowiek to ma standardowo dwadzieścia na dwadzieścia, czyli pies widzi mniej ostro, bardziej rozmyte obrazy, ale nie przeszkadza mu to no, dzięki przewadze innych zmysłów. No i co? To będzie wszystko. Także dziękuję za dzisiaj. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania odnośnie fizyki, fizyki widzenia psa czy, czy, czy innych zwierząt, to, to zapraszam do kontaktu. Postaram się pomóc. Oczywiście tutaj aspektów biologicznych czy chemicznych nie poruszę, bo nie jestem w tym obszarze żadnym specjalistą. Także dzięki serdeczne za dzisiaj. Zapraszam do komentowania i do usłyszenia. Cześć.